Dwunasta.
Łączymy się, tak?
Tak, a Przemek powie, jak będziemy już.
Już ja powiem, kiedy ten. Mhm, dobra, zaczynamy.
Jesteśmy na żywo.
Dzień dobry Państwu, panom i paniom, albo odwrotnie, paniom i panom. Bardzo serdecznie witam wszystkich radnych. W imieniu nas witam starostę, wicestarostę. Mecenas jest?
Nie ma.
Nie ma. Sekretarza, panią skarbnik. I otwieram czterdziestą ósmą sesję Rady Powiatu Kartusskiego. Zwołana jest ona na wniosek Zarządu Powiatu Kartuskiego zgodnie z artykułem piętnastym siódmym ustawy o samorządzie powiatowym. Jest to sesja w trybie nadzwyczajnym zwołana. Następujący porządek obrad. Otwarcie sesji, stwierdzenie kworum, przedstawienie porządku obrad, przyjęcie protokołu z poprzedniej sesji, interpelacje, zapytania, wnioski, rozpatrzenie i podjęcie uchwały w sprawie zmiany uchwały numer cztery, który, jaki to tu jest, nie wiem, czterdziesty piąty łamane przez czterysta dwadzieścia cztery przez dwa tysiące dwadzieścia dwa Rady Powiatu Kartuskiego z dnia czwartego listopada bieżącego roku w sprawie wyrażenia zgody na wniesienie wkładu pieniężnego do spółki pod firmą Powiatowe Centrum Zdrowia spółka z ograniczoną odpowiedzialnością na podwyższenie jej kapitału zakładowego oraz objęcie udziału w podwyższonym kapitale według projektu numer jeden.
Dwadzieścia.
Odpowiedź na zgłoszone interpelacje i wnioski, zamknięcie sesji. Stwierdzam, że jest kworum, jest y, usprawiedliwionych dwóch, nieobecnych y, i pozostali i trzech nieobecnych, ale mam nadzieję, że do nas dołączą.
Trzech nieobecnych.
I w związku z tym przechodzimy do punktu pierwszego, to jest przyjęcie protokołu z poprzedniej sesji. Protokół z poprzedniej sesji odczytałem, podpisałem i w imieniu prezydium wnoszę o jego przyjęcie. W związku z tym głosujemy. Ewa Borzestowska.
Jestem za.
Andrzej Bystroń. Podniósł rękę, tak? Stanisław Dudek. Usprawiedliwiony. Piotr Fikus za. Iwona Formela usprawiedliwiona. Bartłomiej Gross.
Łączy się.
Nie Łączy się.
Łączy się.
Ewa Grucza za. Grzegorzewski Jerzy.
Za. Za. Jestem za.
Paweł Kowalewski.
Za.
Edmund Kwidziński.
Za.
Janina Kwiecień.
Za.
Lejk Andrzej.
Za.
Bogdan Łapa za. Jacek Miąskowski. Jeszcze nie dotarł. Jerzy, Ryszard Pek nie ma, jest, nie ma głosu włączonego, ale widać, że jest za.
To jest protokół.
Andrzej Potrac.
Jestem za.
Eugeniusz Pryczkowski.
Jestem za.
Doktor Ropel.
Jestem za.
Mentoch Stanisław.
Jestem za.
Szutenberg Mirek.
Jestem za.
Mieczysław Woźniak za. Zingerski Piotr.
Jestem za.
Mirosław Rzeź.
Jeszcze Jacek.
Również głosuję za.
Jestem. Jacek doszedł. Tak. Za. Wszyscy za, więc protokół został przyjęty bez poprawek i bez odczytania. Interpelacje, zapytania i wnioski. Myślę, że damy spokój przed świętami z uwagi na sesję nadzwyczajną. Zgadzacie się ze mną?
Tak.
Tak.
Dziękuję. Przechodzimy do rozpatrzenia projektu podjęcia uchwały w sprawie. Przeczytam treść uchwały. Uchwała numer w sprawie zmiany uchwały Rady Powiatu Kartuskiego z dnia czwartego listopada bieżącego roku w sprawie wyrażenia zgody na wniesienie wkładu pieniężnego do spółki pod firmą Powiatowe Centrum Zdrowia spółka z ograniczoną odpowiedzialnością na podwyższenie jej kapitału zakładowego oraz objęcie udziału w podwyższonym kapitale. Na podstawie artykułu dwanaście punkt osiem ustawy z dnia piątego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku o samorządzie powiatowym oraz artykułu dwunastego ustawy z dnia dwudziestego grudnia dziewięćdziesiątego szóstego roku o gospodarce komunalnej Rada Powiatu Kartuskiego na wniosek Zarządu Powiatu Kartuskiego uchwala co następuje. W uchwale numer Rady Powiatu Kartuskiego z dnia czwartego listopada dwudziestego drugiego wprowadza się następujące zmiany. W paragrafie jeden ustęp pierwszy otrzymuje brzmienie. Wyraża się zgodę na wniesienie przez powiat kartuski wkładu pieniężnego w kwocie dwadzieścia dwa miliony złotych, słownie dwadzieścia dwa miliony złotych do spółki pod firmą Powiatowe Centrum Zdrowia spółka z ograniczoną odpowiedzialnością na podwyższenie jej kapitału zakładowego lub alternatywnie udzielenie spółce wsparcia finansowego poprzez wniesienie opłat zgodnie umową spółki i uchwałą Zgromadzenia Wspólników w sprawie dopłat do kapitału spółki. Punkt dwa. W paragrafie pięć dodaje się brzmienie. Paragraf pięć a. W wykonaniu zobowiązania finansowego, o którym mowa w paragrafie jeden ustęp pierwszy Zarząd Powiatu Kartuskiego może zawrzeć z instytucją finansową Centrum Zdrowia spółkę z ograniczoną odpowiedzialnością niezbędne umowy oraz złożyć wymagane oświadczenie, w tym w szczególności notarialne oświadczenie o poddaniu się egzekucji w trybie artykułu siedemset siedemdziesiąt siedem paragraf jeden punkt pięć z dnia siedemnastego listopada sześćdziesiątego czwartego roku pod Kodeks Postępowania Cywilnego. Wykonanie uchwały powierza się Zarządowi Powiatu Kartuskiego. Paragraf trzy. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Odbyło się posiedzenie wszystkich komisji Rady Powiatu Kartuskiego. Wobec tego proszę o wypowiedzenie się przewodniczących komisji. Przewodniczący Komisji do Spraw Skarg, Wniosków i Petycji Andrzej Bystroń.
Członkowie komisji obecni na spotkaniu uchwałę przyjęli jednogłośnie.
Dziękuję. Przewodniczący Komisji Rewizyjnej Stanisław Dudek nieobecny, wiceprzewodniczący Piotr Zęgierski.
Członkowie komisji również obecni na, na komisji podjęli pozytywnie uchwałę numer jeden.
Dziękuję. Przewodniczący Komisji do Spraw Strategii i Rozwoju Paweł Kowalewski.
Komisja do Spraw Strategii i Rozwoju pozytywnie zaopiniowała projekt uchwały przewidziany w dzisiejszym porządku obrad.
Dziękuję. Przewodniczący Komisji do Spraw Bezpieczeństwa i Porządku Publicznego Edmund Kwidziński.
Panie Przewodniczący, Komisja Bezpieczeństwa i Porządku Publicznego przewidzianą w dzisiejszym porządku obrad zaopiniowała tą uchwałę pozytywnie.
Dziękuję. Przewodniczący Komisji do Spraw Edukacji, Turystyki, Sportu Jacek Miąskowski.
Komisja do Spraw Edukacji, Turystyki i Sportu pozytywnie zaopiniowała projekt uchwały.
Dziękuję. Przewodniczący Komisji do Spraw Ochrony Zdrowia i Opieki Społecznej doktor Jerzy Ropel.
Komisja Zdrowia pozytywnie zaopiniowała uchwałę przygotowaną na dzisiejszą sesję.
Dziękuję. Przewodniczący Komisji do Spraw Budżetu i Gospodarki Mirosław Żeromski.
Członkowie Komisji do Spraw Budżetu i Gospodarki biorący udział w posiedzeniu pozytywnie zaopiniowali projekt uchwały numer jeden. Dziękuję.
Przewodniczący Komisji do Spraw Rolnictwa i Ochrony Środowiska Andrzej Potrac.
Członkowie Komisji Rolnictwa zaopiniowali pozytywnie dzisiejszą uchwałę.
Dziękuję. Jak usłyszeliśmy, wszystkie komisje Rady pozytywnie zaopiniowały jednogłośnie projekt niniejszej uchwały. Czy komuś się teraz nasunął jak, jakieś pytanie w związku z odczytanym projektem uchwały? Przystępujemy do głosowania projektu uchwały, czy głosowania uchwały. Ewa Borzestowska.
Jestem za.
Andrzej Bystroń.
Jestem za. Jestem za.
Gross Bartłomiej.
Halo? Halo?
Nie słychać. Ewa Grucza za. Jerzy Grzegorzewski.
Jestem za.
Paweł Kowalewski.
Jestem za.
Edmund Kwidziński.
Jestem za.
Janina Kwiecień.
Za.
Andrzej Lejk.
Jestem za.
Bogdan Łapa za. Jacek Miąskowski.
Jestem za.
Ryszard Pek. Za. Andrzej Potrac.
Jestem za.
Eugeniusz Pryczkowski.
Jestem za.
Jerzy Ropel.
Jestem za.
Stanisław Smentoch.
Jestem za.
Mirosław Szutenberg.
Jestem za.
Mieczysław Woźniak za. Piotr Zęgierski.
Jestem za.
Mirosław Żeromski.
Głosuję za.
Stwierdzam, że wszyscy obecni na dzisiejszej sesji przyjęli uchwałę jednogłośnie. Odpowiedzi na zgłoszone interpelacje i wnioski nie będzie, bo nie było. Wobec zamykam czterdziestą ósmą sesję Rady Powiatu.